Cześć, z tej strony K&K Wilqu. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Pure Farming. W tym odcineczku pojadę na starcie zebrać pole. No i tak samo jak wczoraj w sumie będzie wyglądał odcinek. Tylko że nie pojadę do kur ani do krówek. No to trzeba zebrać pole, tym razem będę zbierać tamto pole. No i podejrzewam, że w następnym odcinku rośnie tamto duże pole. Drugie duże pole, no bo mam dwa duże pola. No i będzie git. No i codziennie będzie zbieranie i sadzenie. Wydaje mi się, że nie będzie żadnego dnia z taką przerwą zbierania. No i to pole będzie do zaorania, a to tutaj będzie do zebrania. Zobaczę jeszcze na pogodę i na nawodnienie pól. Jeszcze chwila, to wezmę to spróbuję dronem. Nie. Dobra, nie ten przycisk. Pogoda. Za 5 dni ma padać. Czy zostanie jakoś 30% nawodnienia? Nie, to jest dobrze. O cholera, mechanizm żniwny był włączony. A nie, był wyłączony. No, to dobrze. Że ja tamtego kawałka nie zauważyłam, że nie mam posianego. No kurczaczki. No trudno. 1% mi odpadł przez to. Ale już mam... Ile tam było procent? 15%, nie, 14% mam już zapełnionego tego... Kurczę, jak to się nazywa? Tam, gdzie przechowuje się te zboża. Mam już 15, nie, 14. 14 czy 15? Bo wydaje mi się, że chyba 14 mam tam procent zapełnione już. No ale przydałoby się, żebym w następnym odcinku już po prostu zajęła się przewożeniem tego. Jeżeli mi zostanie czasu trochę, to zrobię to nawet w dzisiejszym odcinku. Tylko nie wiem, czy mi zostanie czasu, chociaż w sumie nie jest tak późno, bo jest dopiero za 10 dziesiąta. Mi się trochę połączyło, za 10 dziesiąta. No, z rana nagrywam. Pamiętam, raz nagrywałam odcinek o 6. No, tak sobie pomyślałam, no rano wstaję, nie mam co zrobić jeszcze ze sobą. No to sobie postanowiłam, że nagram odcinek. No i co? No i co? Nagrałam odcinek.
Ostatnio pierwszy raz na kanale miałem jakiegoś hejtera. No i on coś tam pisze, nagram na ciebie odcinek, dzieciaku. Wchodzę na jego kanał. Tam kanał nieaktywny, jeden filmik z jakimiś gówniarzami. No, na pewno nagra na mnie odcinek. Już czekam po prostu normalnie. No zablokowałam go i teraz. Co mnie on interesuje? Ja pierdzielę. Zdanie jakiegoś hejtera. Poza tym takie coś to kurczę, jakby się tak zastanowić. Poza tym to kurde jakiś gówniarz też był. Ale jakby jakiś duży youtuber na mnie nagrał, chociaż to by było nienormalne, żeby jakiś duży youtuber nagrał jakąś dramę do youtubera, który nawet nie ma 50 subskrypcji. No to by było posrane. No jaki to ma sens w ogóle? Nie wiem. No ale pierwszy raz miałam hejtera i w sumie to się nawet nim nie przejęłam. Co mi on jakby... No jakim trzeba być debilem, żeby pisać takie rzeczy, mając kanał nieaktywny z jednym filmikiem o jakichś dzieciakach. No na pewno to nie był dzieciak, w ogóle. Ale mój traktorek strasznie szybko jeździ, jak się ora pole. 8 na godzinę. Ktoś by powiedział, o ale dużo, co nie? Ale to no traktor jednak jest, to nie jest auto, żeby jechało z setką. Nie wjadę i wjechał. Nikt tego nie widział. No ale strasznie szybko się zbiera pole kombajnem. No bo kurczę, obsiewanie to już jest tragedia. Dobrze, że nie mam takich nie wiadomo jak ogromnych pól. Ale wiecie, co jest najgorsze? Raz na to trafiłam, że... O Boże, Boże, trzeba wszystko teraz powyłączać. Raz na to trafiłam, że... Jak ten. Boże, wypowiedzieć się dzisiaj nie umiem. Raz właśnie trafiłam na takie coś, że zaczęłam siać pole, no i kurczę, no nie wyrobiłam się i lekko ponad pół pola było obsiane tam do godziny 24. 24:01 ta połowa pola mi urosła, a drugą połowę siałam. I to pole bardzo dziwnie wyrosło, bo w Pure Farming tak to działa, że jak siejesz, po prostu nie wiem, siałam w tym momencie, to nieważne, w której godzinie skończę, to pole urośnie na następny dzień. Po prostu jak będzie tam 24:01. No to jest głupie, no ale no tak jest. No tutaj jest kawałeczek, którego nie... Czekajcie, ja nie sprawdziłam, ile ja... Jest 99%? O nie, muszę traktorem podjechać. Dobra, albo nie, w sumie nie muszę traktorem podjechać, mogę przecież wysiąść z auta zawsze. Sprawdzić. Dobra, dobra, rurę wystawię za chwilę. Tylko sprawdzę, ile to ma...
Dobra, jest na szczęście 99. Bo ja tak siałam w sumie na kamerce tej takiej z drugiego tak, to jest drugi widok? Chyba tak. Że od tyłu widziałam traktor, co nie? No i mi się dobrze siało, no bo zazwyczaj sieję pole na tej kamerce. Ale postanowiłam sobie wczoraj siać na tej drugiej. No i tak fajnie w sumie wyszło. Dobrze je obsiałam. No nie, no wjechałam w płot, no super. To jest blokada. Oby załapało. Dobra, załapało. Ja czasem się dziwię, co się dzieje z tymi maszynami. Po podpięciu ich. No i wjechałam w kombajn jak zwykle. Oj, oj, oj. Moja przyczepka. O, o, będzie chyba dobrze. Zawsze tak mówię, a później jest źle. Ale tym razem może będzie dobrze. On się już ubrudził ten mój kombajnik. W dobrą stronę kręcę, bo nic nie widzę. O Jezu, ale widok. Od tyłu normalnie. No jest trochę tam ton tego bagna, tego żyta. Nie, Boże, co ja gadam. Żyta, pszenicy. Się zastanawiałam, czy nie zacząć siać żyta, jęczmienia. No ale nie wiem. Nie wiem, jak działa to z trawą. Co ja później sprzedaję ją, czy co ja mam z nią zrobić? Nie wiem, może karmić się zwierzęta tym da? Tak w sumie to nie mam pojęcia. Bo kupuję jedzenie zwierzętom, ale może rzeczywiście to by było po prostu dla zwierząt. Nie wiem. A to co tu w ogóle pisze? Aha, że tam stąd jest ten. Do ziemniaków. Już jest, kurczę, już jest 9:00. Ciekawe, czy jest na moim telefonie ta sama godzina. Chwila. Teraz jest ta sama godzina. Ale mi to krzywo wyszło. Będę musiała się wrócić. No nie, to jest najgorsze. No ale tutaj plonów jest dużo więcej niż na tamtym małym polu. No ale no. No ale no, tego tam. Postanowiłam sobie kupić te dwa, bo chyba mnie tylko na nie było stać. Chociaż chwila. Nie, bo na to pole, co jest tutaj takie duże, to chyba mnie nie było na nie stać. Ale już nie pamiętam. Ale najgorsze jest to, że ja muszę zatankować kombajn i traktor. Traktoru jeszcze nie, ale kombajn już by się przydało zatankować. Boję się, ile pieniędzy wydam, bo nie, mój traktor ma 125 gal, a kombajn...
Nie pamiętam tak szczerze, ile on ma. No ale boję się tego traktoru bardziej niż tego kombajnu. Wiadomo, tym lepsza maszyna, tym więcej pali. Tak zawsze jest. To tak jak się kupuje auto terenowe z silnikiem amerykańskim, to wiadomo, że to paliwa nie szczędzi. W ogóle nie szczędzi paliwa. Ja będę chciała mieć... No, chciałabym mieć Dodge Ram lub Ford Raptor, ale Dodge Rama widzę często w Polsce. Kosmiczny, ogromny jak nie wiem. Ale Ford Raptor też jest duży. Ale to jak na razie to po prostu takie dwa sobie wyhaczyłam. Takie wiecie, duże terenówy, fajne. Ale to jest jak na razie to takie założenie. Jak się zawezmę za to, to sobie zacznę szukać jakby takich fajnych terenówek i później oglądać o nich filmiki. Ale wiadomo, że wybiorę to auto dopiero wtedy, kiedy będę miała pieniądze i pojadę je zobaczyć, jak wygląda po pierwsze na żywo, po drugie jak się jedzie. Wiadomo, że kupię je, wybiorę najlepsze auto, które jest z filmików, a dopiero później jak będę je kupywać, to wybiorę to jednak najlepsze. Największe, nie wiem, jakieś tam najwygodniejsze też, bo wygoda też jest dla mnie ważna, bo to by było moje po prostu auto do jazdy na co dzień. Na pewno miałabym drugie auto na stówę, bo nie wyobrażam sobie jeździć taką terenówą na co dzień, która pali jak jakiś smok. No, znaczy wiadomo, założę sobie tam gaz, no bo to bez przesady. No nie będę jechać, nie wiem, czy one są w dieslu, czy w benzynie, ale załóżmy, że są w dieslu, diesel jest tańszy teraz. Załóżmy, że jest w dieslu. To nie będę wydawać aż tyle kasy, żeby podjechać sobie do sklepu, skoro mogę mieć mniejszą moc na gazie. No wiadomo, ale będę miała jeszcze inne auto. Kupię sobie jakieś, nie wiem, jakieś byle jakie auto drugie. Myślałam, że raz będzie zapełnione, tak szczerze. A tu drugi raz się zapełniło już do pełna. Ciekawe. Tak właśnie się zastanawiałam, czy to nie kupić nowego kombajnu, ale to... Ta pojemność mi nie przeszkadza jak na ten moment. Nie przeszkadza mi to, że będę musiała teraz 3 razy jeździć. I to nie było sarkastyczne, naprawdę mi to nie przeszkadza. No, mogłam w sumie nawet tym... Po co ja, ty? Rzeczywiście mogłam tam... A, jestem głupia. Już się nie opłaca tego robić. A nie, opłaca się w sumie. Kamerka. I tak.
O, myszka mi już działa, jak świetnie. No dobra, czyli że jeszcze raz trzeba będzie podjechać, to ja zrobię sobie taki fajny myk. Ostatnio go używałam i teraz też go użyję. Nie wiem, dlaczego o nim zapomniałam i tego nie zrobiłam na starcie. Trochę głupio wyszło. No wiedziałam, że zahaczę, no. Co za dziadostwo. No nie. Nie chcę zahaczyć mojej maszyny. Tutaj jest na mleko. To na mleko po prostu wygląda tak dziwnie, że rozpoznaję go. Zaraz wam pokażę, jaki super myk jest w tej grze. Jest to takie ułatwienie, no. Ja rzadko z niego korzystam. W ogóle ja powinnam mieć traktor na sad osobno, żeby sobie był jakiś tam tani gówniany tylko do tego, no ale ja wolę sobie jeździć w kółeczka. Bo zaraz wam pokażę, o co chodzi. Można sobie po prostu zmieniać pojazdy po kliknięciu tab. Tak, z tego co pamiętam, to był tab chyba. No zaraz się okaże, jaki to przycisk. Z tego co pamiętam, to był tab, bo ostatnio to używałam. Tak. No i możesz sobie wybrać samochody. Nie ten przycisk. No, mogę sobie samochód, mogę sobie wybrać teraz, że się przeniosę do niego. No i mogę sobie podjechać nim. No i co, ja sobie teraz podjadę. No i jak już się zbierze całe pole, no to po prostu sobie stąd pojadę. Będzie dwa razy szybciej. O. No i fajnie. O, jak to pole wygląda z dołu inaczej. Mogę sobie wejść na poletko. Uhu. Dokąd mnie kryje? O, w kamerce. Jakie fajne pole, które wygląda, jakby było z jakiejś kreskówki albo zrobione z jakiejś, nie wiem, bibuły czy czegoś takiego. Ej, nie wiem, czy kiedyś zwróciliście na to uwagę, że tak jak, nie wiem, jest cola i Pepsi, co nie? To jest praktycznie to samo, może różnią się troszkę smakiem. Bo się Pepsi trochę zrypało, bo zrobiło Pepsi z jakimś tam dodatkiem czegoś i to smakuje tak, że można po tym zwymiotować. Cola tego nie zrobiła, więc troszkę zepsuli, ale to nie jest ważne. Jest cola, Pepsi. Później jest Sprite, 7 Up, Fanta i Mirinda. Podobne napoje. Lekko różniące się smakiem. A każdy sobie wybierze, nie, to jest lepsze, nie, to jest lepsze, nie, tamto jest lepsze. No i po co się tak kłócić? Jak nie ma coli w sklepie, to biorę Pepsi, jak nie ma Pepsi w sklepie, to biorę colę, a jak jest to i to, to zależy, z kim do sklepu <laughs> wtedy. Mi to obojętne, mi to różnicy nie robi, ale jakoś cola na święta u mnie stoi chętniej niż Pepsi. Nie wiem, jakoś tak cola się kojarzy ze świętami, tym bardziej te ciężarówki amerykańskie z napisem Coca-Cola.
O, no to jest po prostu cudo. Chwila. A może ja, nie wiem, zrobiłam jakiś najlepszy w życiu, nie wiem, może najlepiej je nawoziłam w życiu, jak, nie wiem, żadnego pola może tak nie nawoziłam dobrze. No nie, no to pole musi być większe. Ma tak obfite pole. Mam tak obfite pole. Jest tak obfite są te zbiory, że no, nigdy nie miałam tak obfitych, tak szczerze. No fajnie, że się wysypuje poza. <laughs> O Boże. Nie walne, nie walne. Oczywiście, że walne. Muszę pojechać naprawić kombajn i traktor. Ciekawe, że tak mogę jechać. Czy mogę tak zbierać żniwa z tym. No bo tak. Zostało mi tylko 3% pola do zebrania. Szybko się zbierze. No ale dobra, już nie będę przedłużać. Więc spotykamy się, jak już skończę tutaj wszystko robić. I taką cudną nocą zakończam ten odcinek. Zatankowałam auta i od groma pieniędzy mi poleciało. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Życzę miłego dnia lub wieczora i cześć!
Miałem 10 lat, gdy usłyszał o nim świat. W mej piwnicy był nasz klub. Kumpel radio zniósł, usłyszałem Blue Suede Shoes i nie mogłem w nocy spać.